These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days, these boots are gonna walk all over you.
Hejo, hejo i witamy w kolejnym odcinku Top Szpadel Ugly Beauty, a tak właściwie Beauty to Ugly. <laughs> Jest ze mną Asia.
Hello!
I dzisiaj kolejna simka od was, tym razem simka od Dracona Mystic. <laughs> Astoria. Kiedyś piękna, uwielbiana przez tłumy modelka, niestety podczas trwania pokazu mody, w którym uczestniczyła, zawalił się dach tego budynku. <laughs>
Nie wierzę.
Słuchajcie, ja tu przerwę na chwilkę. Pierwsza myśl Asi, jak zobaczyła tą simkę.
Może lepiej nie mów.
<laughs> Na pewno. Asia sobie myśli, co to za transwestyta.
No na serio, pierwsze moje skojarzenie, no transwestyta, no. Ładny transwestyta. <laughs>
<laughs>
Piękna jest. I ten opis, <laughs> ten dach budynku się zawalił, biedna Astoria.
Ten dach budynku. <laughs>
<laughs> Dobrze, że piersi jej nie zgniotło.
Czekaj, uśmiechnę się.
A tutaj ma niezłe.
No nie? <laughs> Dokładnie. Może to silikony, kto wie.
Jest na co popatrzeć. No na pewno. <laughs> W końcu to transwestyta, no.
Leżała przygnieciona gruzem.
<laughs>
Przewieziono ją do szpitala, gdzie próbowano ją uratować. Lekarze, którzy zajmowali się Astorią, zdołali uratować tylko tyle. <laughs> No, straciła wszystko, ale zderzaki ma.
No, straciła urodę i wyczucie stylu, figurę i co za tym idzie też pracę.
<laughs> Po latach odzyskała wiarę w siebie i uznała, że pora na gruntowne zmiany.
No przydałyby się i to jak najszybciej, chociaż nie obiecuję, że <clears throat> będzie wyglądać lepiej jak teraz.
Damy radę.
Już po zakończeniu. <laughs>
Tadam. Nos jak u Pinokio. Zobacz. Nos jak u Pinokia.
Może straszyć nim dzieci.
Ja sobie myślę, ona będzie prostsza niż poprzednia simka. Tu proszę, nos jak u Pinokia.
Ta jasne, prostsza. Nie wiesz, na co ty się porwałeś? <laughs> Nie.
<laughs> Ale ten makijaż jaki ma w ogóle.
<laughs> Okej, i teraz jaki motyw? Jaki motyw? Kosmitka.
Kosmitka? Przemienić się będziemy musieli na kosmita?
Mhm.
Co się robi?
To znaczy, wiesz, tutaj nie ma takiej zakładki, że możesz zrobić z niej wilkołaka, wampira, czy coś tam, czy tam kosmity, ale są takie dodatki, nie? Jak oczy kosmity, <clears throat> ubranie kosmiczne i tak dalej.
Miczne, okej.
Więc robimy kosmitkę. <laughs> Może będzie łatwiej po prostu zakryć to coś wszystko.
<laughs> Zobaczymy. Chociaż ona już wygląda jak kosmitka.
No.
Ale wiecie, w beauty stylu musi być.
Tak, w beauty stylu. Stylu.
A w naszym rozumiewaniu to chyba ugly.
<laughs> Stylu.
Ja jestem gotowa.
Okej. To czas, start. Okej, wpierw. Tylko je usunąć. Ona miała jakiś biustonosz.
<laughs> Jest taka zdołowana. Bez makijażu.
To rzeczywiście.
Oh.
Te oczy.
No taki mongołek.
Włosy też. O matko, ta broda.
Taki malutki mongołek.
<laughs>
Ten dach naprawdę... <laughs>
Ona wygląda jak jakiś klaun.
Co ja zrobiłam z tym nosem?
O matko.
Peter, nie chcesz wiedzieć, co ja zrobiłam z tym nosem. Naprawdę.
Ja z oczami. Jak ja mam
Dlaczego nie mogę złapać? Co jest?
naprawić te oczy?
<laughs>
Oczu nie da się naprawić. W ogóle ten nos.
Jak to oczu nie da się naprawić? Nie załamuj mnie, proszę cię.
Ej, ale ten <laughs> nos jest jakiś... Nie, co ja z tym nosem mam zrobić?
<laughs>
Przecież on jest taki długi, wielkachny.
Wow.
Boże, jak nie wiem. Kolejny lodołamacz.
Tu masz.
<laughs> Kruszylów.
Pinokio.
Ej, a jak podnosić nosy do góry? Ja nie wiem.
Te oczy. Co ja tu...
Te oczy. No to jest straszne, kochani. Pomysły macie nie z tej ziemi.
Naprawdę wiecie, jak utrudnić życie. <laughs> Wiecie, jak utrudnić nam życie. Nie no, wyjdź z tego trybu! Muszę brwi dać na dół. Nie mogę dać brwi na dół. I te...
Mogę zmienić te brwi na jakieś inne? Nos.
Kurczę, co... <laughs>
Tutaj uda mi się coś zrobić z tym nosem? Chyba nie. <laughs> Chyba jednak nie.
Dlaczego ma taką jajowatą głowę? W sumie kosmitka to może być.
<laughs> A brodę jak nie wiem, zwisają jajca. Kurde, ta broda świeci się jej jak psu jajca, naprawdę.
<laughs> Peter, błagam cię.
Matko.
Nie załamuj mnie bardziej.
No.
Nie załamuj mnie bardziej. Co z tymi oczami ona ma?
Pomniejszyć te oczy, tak by the way. I tak się ustawia.
Nie mogę złapać za nic, dosłownie za nic.
Tutaj się... Okej.
Mogę jakoś...
Okay. Doszedłem do czegoś.
<laughs> Do czegoś.
<laughs> Ale te oczy, jakie pomniejszyć, żeby były takie mniejsze?
<laughs> Jakie falowane.
Nie, źrenica się zmniejsza, a oczy same w sobie?
Będzie... Co ona ma z tą górną powieką?
Tak.
No, przysięgam.
Ja bym teraz tylko chciał...
Zrobię naćpaną.
Ja nie, ona w ogóle wygląda jak jakaś naćpana.
<laughs> Co ja robię?
Takatsu.
Nie wiem dlaczego ta powieka.
To lepiej wyglądała wcześniej.
No wiesz co, u mnie też.
Okej, tu się zmniejszają te oczy.
U mnie zdecydowanie wyglądała lepiej przed.
Edycji detali. <laughs> Jak?
Co?
Lepiej wyglądała przed, mówisz?
No. Przed tą metamorfozą.
Okay, jeszcze usta. Teraz wybierzemy się.
Jakie ona ma jajowaty łeb.
<gasps> Ale co z tym
Orange.
Serio.
nosem? Jak go mam naprawić?
Jakie ona ma wdzianko, jakie rajtusy.
<laughs>
Jakieś androgeniczne, nie wiadomo co.
Ale jak ten nos naprawić? No przecież to jest taki... O, dobra. Wsunął się ten nos. Ale teraz ma taki...
Jakie zderzaczki.
Dziurki nosowe chcę naprawić jej.
Jakie zderzaczki.
Ej, ale czemu <laughs> jak ja dziurki nosowe chciałem naprawić, to jeszcze głowa jej się...
<laughs>
Jezu, czemu to poleciało do góry?
Co się poleciało do góry?
Nosowe. Zgrabny nosek.
Potwór. Jednym słowem potwór. Przestań burszać tym.
Monster High. To jest fabryka potworów, ten challenge.
<laughs>
Ej, no na serio, teraz coś tu się... Gdzie miałaś tą głowę jakąś?
Dlaczego ona ma taką powiekę górną? Dlaczego?
Właśnie, ta powieka też. Tutaj jakoś zmniejszę jej brwi.
Ona ma doła.
No. Depresja <laughs> trafiła ją <laughs> przez ten upadek
<laughs> Okej, zaraz muszę chyba...
tych kamieni, tego budulca na nią. Jeszcze z uszami ma coś nie tak. No, the fuck.
Muszę jakoś...
Czemu uszy jej tak wychodzą?
<laughs> Uszy.
Uszy jej tak dziwnie wychodzą, jakby nie wiem.
Ile minęło czasu? <laughs>
5:30.
O, okej. Jeszcze nie jest tak źle.
Da się jej zmienić to czoło jakoś zmniejszyć? Matko. No oczy to naprawdę. Jezu.
<laughs> Jakie oczy są.
Ty, ona wygląda teraz jak ten tytan z Home Sweet Home.
<laughs> Nie, po prostu nie.
Masakra. Masakra. Dobra, damy jej jakąś fryzurę.
<laughs> Jakie oczy. Dlaczego ja nie mogę nawet...
<laughs> Ona ma jakieś... Nie. Czekajcie, damy jej jakiegoś skina.
Tą głowę ma jajowatą, taką...
O matko, pod skinem to ona wygląda jak kosmitka prawdziwa.
<laughs> Ja normalnie aż się nie mogę odzywać. Taka jestem spięta.
<laughs> Ej, zmieniłem kolor jej skóry.
Mhm. No i?
Ale jak podnieść jeszcze uszy? Ona ma coś z uszami nie tak, Asia.
<laughs> Serio? O gosh, nie, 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 to będzie dziwne.
I tu wystaje to jak nie wiem.
O wow. O wow. Z biegami wygląda fajnie. <laughs>
Matko, <laughs> oddaliłem w ogóle. Brzuch. Ejej.
Wiesz co?
O matko, ale <laughs> ten brzuch to ona ma jak nie wiem. Jakbym, nie wiem, matka kosmitka.
<laughs> Matka kosmitka.
No, statek matka. O matko, nie, cofnij to. Tym jesteś najlepiej. Też.
Teraz oczy.
Tutaj popatrzeć. To nie najlepiej wygląda.
Kosmitowe oczy. Poproszę.
Tutaj. Jej coś zmienia?
Wiesz co?
Jej zmienia.
Ja już nie pamiętam. W tych dodatkach chyba. Nie.
Hej, włoski jakieś trzeba jej dać.
Nie. Kurczę, nie wiem.
Matko, ale zawsze tak...
U mnie będzie sexy kosmitka.
Te brwi jeszcze muszę jej zmienić kolor. Halo. Brwi można zmieniać? Już nie pamiętam w tym wyzwaniu.
Chyba tak. <clears throat>
Panie, czy da się tutaj edytować je jeszcze jakoś?
To jest brwi, brwi, brwi. Coś ciekawego, coś ciekawego. Kurczę, chyba
Wygląda jak naćpana. Naprawdę.
z modów chyba nie będę mogła jej dać brwi z modów, bo nie mam kolorowych.
Kości policzkowe ma takie dziwne.
Ale oczy. Jakiej te oczyska zrobić, żeby miała takie kosmitowe?
Jak zrobić tak, żeby... A... Górna warga mi się nie podoba w ustach. Boże, jaki ona ma profil.
<laughs> Jaki?
Krzywdziłem ją chyba.
Dobra, włosy, włosy. Jest ciekawe włosy.
Jest źle. Ej, 10 minut minęło. The fuck. Już. Cudem.
<laughs>
Za chwilkę ją trzeba będzie ubierać. Matko, tu wygląda jak Matka Teresa.
No, trzeba się pospieszyć. <laughs>
Dałbym jej te krótkie włosy, ale... Ona ma taką długą szyję. Czemu te długie te szyje są zawsze?
No, niestety. Jest rzeczywiście jakaś taka <laughs> dosyć dziwna ta szyja. Kurczę, ale ja tutaj nie widzę jakiejś fajnej czapy takiej dla kosmity.
Ja myślałem, że ona będzie prostsza, nie?
No, no. Jak z niej zrobić kosmitkę? Nie mam pojęcia, ale
I jednak są jakieś...
wybrałam. Ale sobie wybrałam. <laughs> Co ja zrobiłam? I z nosem. No serio.
Ej, ale w sumie możemy prosto zrobić kosmitkę. Ty.
Jak?
No bo w tych opcjach czapka jest cały skin ze Star Warsów. I mówię ci, daje natychmiastowy efekt.
O, to nieźle.
Ja bym to dał. I już było po. Ale dobra. Nie, jednak nie. Miałem takiej czapy kosmity.
Kurczę, ale gdzie są te takie okrągłe?
Joda.
Szukam oczów kosmity. Wiem, że gdzieś to widziałam, ale gdzie to było? God damn it. Nie wiem, może odhaczę damskie.
Rzęsy ci dam, co? A co to jest? Ty masz rzęsy.
Jakieś wypaśne oczy.
Może chcesz zostać jednorożcem, co? <laughs> Planeta kucyków pony.
<laughs> Okej, policzki, policzki.
Może zrobię ją poparzoną. O god, okej. <laughs> Nie.
Ej, a mogę dać jej maskę? Jakieś to ma być takie kosmita?
Znaczy wiesz, no ona nie musi być taką typową kosmitką, ona może być człowiekiem.
Nie.
Znaczy kosmitą, który ukrywa się w ciele człowieka i wiesz, jak najlepiej chce się przystosować, więc...
To w ogóle wygląda <laughs> najlepiej.
O god, jakie ona ma wielkie... <laughs> Jakie ona ma wielkie usta! Co ja jej zrobiłam?
Mi usta coś nie podobają się jej.
Nos jaki jej zrobiłam krótki. Tak w ogóle.
Ja usta coś mam.
Nie, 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 nie.
Zobaczne.
Dziewczyno, musisz... Przestań się uśmiechać, bo nie mogę złapać za twój nos. <clears throat>
Jakieś ubrania jej dać.
Jej bijaterka.
Coś.
Teraz ubrania. To będzie trudne. To będzie trudne.
O.
Coś, co będzie z deka też nawiązywać do jej pochodzenia. Tylko co tu wybrać? Aj.
Mogę na całe ciało coś dać?
No możesz, a dlaczego nie? Możesz, możesz. Ja coś tutaj szukam jakiegoś futurystycznego.
Mam coś z modów. Tylko to mega <laughs> pogrubia jej dupę. A może zostanie... O, why not?
Znalazłeś coś fajnego?
To czarodziejka z księżyca, wiesz?
Aha. Okej, to może ja też poszukam czegoś na całe ciało. Tylko co? To jest najtrudniejsze. To jest najtrudniejsze.
Dywan.
Wiem, że był gdzieś taki kostium. Chyba gdzieś pod koniec, który mógłby ją upodobnić do kosmitki. God, jak ona w tym wygląda. Jezu. Co ja ci zrobiłam? Nie wiem, dać jej kostium kosmitki? Ale ma udziska w tym. <laughs>
Boże.
Co?
Nogi. <laughs> Jakie dziwne mam mody.
Kurczę, no nie wiem.
Ja właśnie też.
Nie mam bladego pojęcia, jaki jej strój dać. Kompletnie.
Ale te kości policzkowe ona ma jakieś dziwne. Dodatki. Może coś w dodatkach znajdę tego.
No, znaleźć strój to będzie najgorsze.
O! Mam coś ala kosmiczne.
Masz?
O.
Ja nie.
Dam jej to, why not?
Chyba jej dam ten strój kosmity. Trudno.
O. Będzie.
Nie ma jakiejś w niebieskim?
Nie ziem.
Pasowałoby mi w odcieniu niebieskim.
Otko, nie, to nie chcę.
Niestety, będzie świecić na zielono.
Ale jej zapiskałem, 15 minut minęło.
Okej.
Okej, to co, koniec.
No ja tylko usunę jej, bo dałam jej niepotrzebnie naszyjnik, który sobie sprawdzałam, jak będzie na niej leżał, więc ja go usunę, bo on mi nijak pasuje. Okej, powiem ci, że hała. <laughs>
No, hała. U mnie też hała, Asia.
Z boku wygląda masakrycznie, nie wiem. <laughs> Nie wiem, co ja sobie myślałam.
U mnie też.
Nie wiem, co sobie myślałam.
Ja nie wiem, usta jej coś chyba popsułem.
Bo skupiłam się, wiesz, tutaj na froncie, potem przeskoczyłam do włosów i nie miałam czasu, żeby ten... Okej. <clears throat> Wysyłam ci screena za moment.
Byłam. W ogóle buty jej dałem jakieś dziwne kostiumy.
Ja bym w ogóle jej zmieniła włosy, teraz już tak po fakcie, jakbym miała się pobawić, miałabym więcej czasu, jednak dałabym jej coś krótszego, żeby bardziej przypominała. Uhuhu! <laughs> Nieźle wygląda w takich krótkich włoskach. O, albo coś takiego.
Ja, Asiu, dałbym jej to, gdyby jej tak dupy nie po... Pot jest jakiś, widzę, zgliczowany.
<laughs>
Dałbym jej to. Od daleka wygląda ciekawie, ale <laughs> niekorzystnie w tym wygląda.
Wow.
No i ma też
Ja bym chyba dała jej takie włosy, jakbym miała więcej czasu.
widzę w tym stroju jakiś panel na klatce piersiowej.
No, no.
Ale mówię, tyłek jej to nieziemsko pogrubia.
Ja bym ją poprawiła, bo naprawdę... <laughs> Jeszcze ten nos.
Twoją, tak? No, u mnie usta, kości policzkowe.
Tak to jest, jak się człowiek spieszy. To się diabeł cieszy wtedy.
Jesteśmy pod presją czasu. Presją czasu, prawda?
<laughs> Tym słowem. No.
Ale myślę, poradziliśmy sobie, nie jest źle. Nasze simki.
Dajcie znać, <laughs> jak wam się podoba Simka Kosmitka.
<laughs> Tak. I oczywiście zapraszamy do grupki facebookowej. Zachęcamy również do pobrania tej simki od który ją dla nas stworzył i żeby wy również tutaj.
Pokazali, na co was stać. <laughs>
Tak. I zachęcamy do wysyłania zdjęć pod odpowiednim postem.
Tak, na naszych grupkach.
Tak. Tak. To co? Dziękujemy jeszcze raz za uwagę. Zostawcie łapkę w górę, skomentujcie i zobaczcie obie perspektywy.
<laughs> I do usłyszonka następnym razem.
Zapraszamy na nasze social media.
Pa, pa!
Bajo!